Dzień dobry moi kochani, dzisiaj nietypowo jest, zaraz zobaczymy, która jest. Ja już chwilę temu wstałam, a jest 6:26 i właśnie się przygotowała woda na kawkę. Zapraszam Was dzisiaj. Okropnie mi idzie tą jedną ręką. Zapraszam Was dzisiaj bardzo serdecznie na dłuższy dzień ze mną. Chciałabym Was zabrać do pracy i chciałabym, abyśmy nakręcili taki dzień troszeczkę pracowy, mniej domowy. Za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Have you ever felt?
No to jakimś cudem zdążyłam się przygotować. Mam pełne ręce w ogóle i tu jeszcze torbę. Wszystkiego, nawet nie widzę, która jest godzina, jest już po wpół do ósmej. I jedziemy do mnie do pracy. Zajmie nam to mniej więcej pół godziny, więc nie będę was katowała całą trasą. Ach, ale musimy się pospieszyć, co o tej porze nie będzie takie proste. Jeszcze trzeba sukienkę powiesić. O, strasznie trzęsę. Dobrze, to w drogę. Pilot.
Łaps, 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 łaps. Mam nadzieję, że aparat nie spadnie, bo po prostu stoi na masce. Powiedziałabym tak, jest... Tak to będzie krzywek. Może tak się uda. Jest taka pogoda, że dobrze, że znam drogę do pracy na pamięć, bo nie za bardzo coś widać. Światła przeciwmgielne by się przydały. No to co, kochani, pół godziny przed nami. Na drugi koniec miasta muszę jechać. I odezwę się, jak wejdę do góry, do biura, bo to tak niebezpiecznie jeździć i... O, pan mnie puszcza? Chyba nie, a może tak? No dobrze. To niebezpiecznie tak jeździć i opowiadać, chociaż właściwie musiałabym wam powiedzieć tak, że jedziemy do mnie do pracy. Ja tam mogę nawet filmować. Istota leży w tym, że no wiecie co, biuro jak biuro, a cała magia tej pracy dzieje się w środku komputerów i w środku głów. A ponieważ dzisiaj mamy imprezę do poprowadzenia, znaczy ja mam, a moja agencja, w której pracuję, mają do ponadzorowania opski, to nie będziemy dzisiaj szczególnie wielu zadań robić przed południem. Ja muszę jeszcze dopracować scenariusz imprezy, którą prowadzę. No i cieszę się dzisiaj bardzo, bardzo na spotkanie z fantastycznym gościem, naprawdę historią polskiej piosenki, która przyjedzie dzisiaj do Bydgoszczy na koncert. Mam nadzieję, że zgodzi się na rozmowę. Czerwone, czerwone światło, czerwono świecące na twarz. Mam nadzieję, że zgodzi się na rozmowę i mam nadzieję, że będzie to fajna rozmowa. A teraz jest za 15 ósma. Nie ma cudów, żebym zdążyła. Dobra, jedziemy.
Whitney Houston w radiu. Ach. I z tego miejsca zazwyczaj robię dla Was poranne selfie, bo tutaj stanie w korku jest gwarantowane zawsze, jest szansa, żeby przynajmniej wyciągnąć telefon, więc dzisiaj serdeczne pozdrowienia zamiast selfie na Instagrama. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Światło jest okropne, ale nie o świetle teraz będzie mowa. Widzicie, przychodzę spóźniona do pracy, a i tak jestem pierwsza. Muszę klucz wygrzewać. Ojej, jaki bałagan. Moje stanowisko pracy też je wczoraj zostawiłam w ogromnym chaosie, ponieważ spieszyłam się na spotkanie w sprawie ustalenia scenariusza do dzisiejszej imprezy. Jak zauważyliście, w harmonogramie mojego dnia do tej pory nie było śniadania, bo jest już po 8:00. Ja jeszcze nie zdążyłam zjeść śniadania, ponieważ tutaj w wieżowcu, gdzie pracuję, mamy fajny bar i mamy fajnego dostawcę kanapek, także nie umrzemy z głodu. Mam też fajny widok. <laughs> Niestety dzisiaj jest kompletny brak widoku, ale ponieważ jesteśmy bardzo wysoko, to czasem mi tutaj na wysokości mojego okna przelatują klucze ptaków. Zadziwiające uczucie. Dobra, otwieramy komputer i czekamy, kto przyjdzie pierwszy do pracy. Nie ma internetu, więc jest szansa, żeby zjeść śniadanie, więc zjeżdżam na dół do baru o godzinie... Widać? <laughs> Do góry nogami i w lustrzanym odbiciu. To cała ja. Do baru, w którym jeszcze mimo późnej godziny powinny być jakieś kanapki do pożarcia. Słuchajcie, no nie wierzę. Nie będzie kanapek. 8:30 pora usiąść na zebranie.
Uwaga, trzymajcie standardy PR-owe, bo wchodzę.
Czego ja nigdy, także.
Darek,
Dobrze.
No czekaj, bo ja
szef.
No nie, no to wiesz, to nie wypada takich rzeczy robić.
w takich krępujących sytuacjach.
Ale taki patent nie wypada.
To możesz zrobić osobny odcinek.
Słuchajcie, patent stulecia na kapsułki.
Bieda w agencji, tak? Jak nie ma przychodów, to...
Tak.
Kryzys, Kaczyńscy rządzą, to.
Na kapsułki z kawą, jak będziecie chciały.
Nie, to jest ćwiczenie na kreatywność po prostu.
Aha.
Rozwiązywanie problemów.
No to bardzo dobre uzasadnienie.
Kreatywny szef Darek. Małgośkę już znacie.
Tak, ja tu mam takie mądre pisma właśnie, no.
O.
Będziemy raporty z badań robić.
Aneczka. Pracujemy wszyscy sobie wspólnie razem.
Ja mam już wczoraj obgadany spis zadań, wypunktowane.
A to wy jesteście takie. To ja potem się nie wyrobię.
Słuchajcie, jak nastąpi kryzys w rodzinie, to wszystko przez pracę. Bo my wczoraj zamiast obgadywać rodzinę, to zadania. Taka ze mnie matka.
Zamiast obgadywać sprawy rodzinne, tak, to gadają potem w domu, ja potem mam w plecy i taka robota.
Tak.
Wyłączę aparat, słuchajcie, bo zaraz będziemy śpiewali hymn firmy, także troszkę nie wypada.
Wow. Bo 100 lat jeszcze nie. Bo firma jeszcze nie ma 100 lat.
100 lat jeszcze nie, ale rozpoczynamy od hymnu firmy i pora się brać do roboty. Ale widzicie, jak mam fajnie w pracy? Nawet vlogi mogę kręcić. 13:10. Zobaczcie, która jest godzina. To się nie wyostrzy i że jestem już w zupełnie innych okolicznościach przyrody. Dzisiaj znów ciekawe spotkanie z ciekawymi artystami. Nie macie pojęcia, z kim ja dzisiaj dzielę garderobę. Postaram się Wam wszystko powiedzieć, a na razie pokażę Wam scenę i miejsce, w którym za półtorej godziny będę prowadziła super imprezę. Za moimi plecami słyszycie próbę gwiazdy naszego dzisiejszego wieczoru, której towarzyszą cudowne dźwięki saksofonu. Mój outfit na dzisiejszy dzień jest taki skromny. Buty jeszcze muszę przebrać. Na razie będę tuptać. Nie ma ostrości w tym, co mam.
Bo buty do prowadzenia są wysoce niewygodne. Idę się przygotować do swojego występu. Tak wszyscy w Polsce wiedzieliby, o kim mówię. Drodzy Państwo, gość naszego dzisiejszego wieczoru, maestra Krystyna Prońko. Nie ukrywam, że szalenie się nastawiałam na naszą dzisiejszą rozmowę. Szalenie się cieszę, że mogłam się z Panią spotkać. Dziewczyny, dzisiejszy vlog w całym swoim przebiegu zmierzał do tego spotkania. Pani Krystyno, dziękuję, że się Pani zgodziła na tą rozmowę.
Jestem trochę podmęczona po koncercie, ale
A cudowny był. Cudowny był rzeczywiście, unosił wszystkich. Zacznę trochę, mam nadzieję, że się Pani nie obrazi. Chciałam to Pani powiedzieć, Pani Krystyno, kocham Panią. Obiecałam sobie, że to powiem. Obiecałam sobie, że muszę to powiedzieć. Obiecałam sobie, że muszę zapytać, dlaczego jest tak. Czy ja mam nadzieję, że to jest Pani wielka, świadoma decyzja, że w takim mainstreamie gdzieś no, na moje oko wielkiej Pani fanki w ogóle nie ma Krystyny Prońko. Patrzy się na tę przestrzeń, w której pojawiają się przeróżni artyści. Jest Pani tak nieprawdopodobnym znakiem firmowym cudownej muzyki w tym kraju, że chciałoby się słuchać Krystyny Prońko więcej. Kiedyś były przynajmniej te opola do takiego kontaktu z popularną publicznością. Teraz tego nie ma.
nie mam na to odpowiedzi, proszę pani. No, świat się zmienia. <clears throat> Ja pracuję cały czas, ciągle robię to samo. Od czasu do czasu nagrywam płyty, od czasu do czasu coś skomponuję, od czasu do czasu coś nagrywam. Myślę sobie, że takie ciągłe istnienie w branży to wcale dobrze artyście nie robi. A poza tym <clears throat> mam za sobą 45 lat pracy i już naprawdę nie muszę niczego nikomu udowadniać.
Pani Krystyno, a co z takimi słuchaczkami jak ja, które czekają, które chcą?
A proszę bardzo, proszę poszukać. Dzisiaj pani dotarła na koncert. Płyty są do nabycia na mojej stronie.
Kiedyś jeszcze było tak, że młodzi artyści, adepci muzyki mogli czerpać z Pani doświadczenia, mogli się uczyć i mogli potem z takim bagażem iść w swoje życie estradowe. Tymczasem słyszę od Pani, że już nie ma tego elementu w Pani życiu. Co się stało?
Zrezygnowałam.
Dlaczego?
No to mam umiejętność rezygnowania z różnych rzeczy i z tego też zrezygnowałam.
Ale mówię o tym w kategoriach wielkiego żalu. To znaczy chciałam Panią zapytać, wiem, że Pani mi powiedziała wcześniej, że nie śledzi Pani tych młodych, mniejszych lub większych artystów hasających po scenach, ale
Nie śledzę i nie mam na to nawet czasu, bo jestem zajęta swoimi sprawami i swoim życiem. Także to jakby mnie pani o cokolwiek zapytała, co się dzieje w telewizji w tych talent showach, to ja nie mam bladego pojęcia, nie wiem. Ale faktem jest, że jest bardzo dużo młodych ludzi, którzy bardzo dobrze śpiewają, więc skądś się wzięli, no, bez mojego udziału.
Nie brakuje Pani tego kontaktu z młodymi ludźmi, tej możliwości kształtowania takich cudownych jazzowych dźwięków, które...
Nie, w tej chwili mi nie brakuje. Na początku może trochę tak, ale w tej chwili mi nie brakuje. Mam inne zajęcia, które są równie interesujące a może nawet bardziej. Także przy czym cechą charakterystyczną wszystkich młodych ludzi, którzy zaczynają wchodzić w to środowisko i w ten zawód, jest to, że oni wiedzą lepiej, no <laughs> więc dopiero po paru latach się okazuje, że oni lepiej jednak nie wiedzą, ale to już jakby nie moja sprawa. Jest przede wszystkim, wydaje mi się, takie zjawisko, że wszechobecne kopiowanie, takie dość bezmyślne i brakuje w związku z tym ludzi indywidualnie myślących, samodzielnie myślących, podejmujących samodzielnie decyzje. Wszystko jest jakieś takie spłaszczone, to nie powiem, ale nawet nie umiem tego nazwać, ale w tym środowisku, zresztą artystycznym, jest mało ludzi, którzy są odpowiedzialni, potrafią być odpowiedzialni za własną twórczość, reszta po prostu traktuje to jak jakieś, ja wiem co, chwilowy kaprys albo jakąś przygodę, która się uda albo się nie uda, ale jak się uda, to już za późno na cokolwiek, bo to już jest po ptakach. A jak się nie uda, no to niczego nie żal.
Tak, już popularność jest myślą przewodnią, już nie ma czasu na nic, prawda? Wtedy?
Tak, także to no ale
Mhm. Ja chciałam bardzo prosić i skorzystać z okazji, no gdzieś tam moje doświadczenie dla Pani, ja się zajmuję zupełnie czymś innym, ale tak sobie hasam radośnie po scenie od 20 paru lat i zawsze mam problemy z tremą.
ja też, ja mam stronę, ja inaczej.
Pani powiedziała w naszej rozmowie chwilę wcześniej, zanim zaczęłyśmy rozmawiać, że trzeba to fajnie obrócić. Nie mogę wytrzymać z ciekawości, żeby nie poprosić o radę.
Nie dam pani rady, musi pani sama to znaleźć. Trzeba się, podstawowa rzecz, trzeba się skoncentrować, a reszta już sama idzie. Już bez koncentracji nie ma żadnych, nic, nie ma niczego, zresztą cokolwiek by człowiek zrobił, to musi myśleć o tym, co robi, a nie o tym, co
Mhm.
Nie wiem, o strachu.
Powiedziała mi Pani, że nie bardzo Pani zabiega o istnienie w takiej przestrzeni internetowej, że to nie jest Pani świat, tak?
Nie, ja żyję w realu, a nie w wirtualu.
Mhm. Tym bardziej naprawdę było mi bardzo miło. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę. Czy to nie będzie niegrzeczne z mojej strony, jeśli bardzo uprzejmie poproszę o pozdrowienia dla moich widzek z kanału Kawa bez cukru?
Pozdrawiam.
Dziękuję Pani Krystyno. Dziewczyny.
Do widzenia.
Maestra Krystyna Prońko. Dziękuję serdecznie. Dziękuję. Uff, jest 21:30. Po całym dniu pełnym wrażeń udało mi się wreszcie wrócić do domu. Nie ukrywam, jestem padnięta. Dzisiaj było mnóstwo bardzo różnorakich przeżyć, ale jestem zadowolona z tego dnia. Udało mi się poznać wielu fajnych ludzi. Bardzo miło spędzić czas. Mam nadzieję, że również Wam się podobał taki dzień spędzony ze mną. Będę się starała, jeśli tylko chcecie nagrywać więcej takich vlogów, napiszcie o tym w komentarzach. A dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Kolejna kawa bez cukru, jak zawsze w przyszłym tygodniu zapraszam. Do zobaczenia.